Cześć. Kolejna paczucha od Mattela ze Stanów przypłynęła. Zobaczymy, co tam ciekawego udało się domówić do tego Skyline'a z preorderu. Zobaczmy, w jakim stanie to wszystko przyszło. O, tym razem mamy jakieś bąbelki. O, czuć, że waży. Land Cruiserek. No ładnie się prezentuje. Do kompletu mamy Pajero Evolution. No, tutaj muszę przyznać, postarali się bardziej niż w tych majnach, które mam. I coś pięknego. 280 ZX. Teraz go sobie wyciągniemy. Elite 64. Także kolejna paka z JDM-ami wlatuje. Bardzo miła poświąteczna paczuszka.